Gotowy?
Ja nigdy, ale tak.
No to lecimy. Dobra. O kurwa!
Bo...
<laughs> Żebym polecił! Dobra.
Jeść.
Plan taki. Bijemy drzewo.
A to się nagrywa? To się kameruje?
Ha, no się kameruje od razu, mówię, już dziesięć sekund czasu mamy.
A.
Robimy rekord świata, nie wiem jaki jest, pewnie z trzy minuty.
Tylko...
Ty!
Co? Nie mogę drewna podnieść.
Kurwa. Ja też nie mogę drewna podejść.
Chyba zepsułeś.
To jest kurwa. O kurwa.
Nie wiem.
Dobra.
I chyba dodali, bo nie tu deski jakichś tam lepszych nie dali tutaj.
Kurwa, nie wiem. No nie, nie znam się na tym. Kloce to kloce dla was.
Dokładnie, kloce to kloce.
Tak mi się wydaje, że mamy chyba najgorszy możliwy świat pod to.
Mi też tak mi wydaje.
Dobra. My nie zrobimy? Patrz.
Dokładnie. Nie? A?
I tam jest ten taki, no, drzewkowy zwykły biom.
Może tam się jakaś wiocha będzie czy coś.
No kurwa, wiocha to będzie, jak my tego nie zrobimy.
A my nie zrobimy.
O, widzowce. Kurwo. Heh. Nie bijmy, nie bijmy, nie bijmy, nie bijmy. O! Kurwa. O.
Ła, nie nie.
Sorry.
Się rozpędziłeś.
No, bo pomyliłeś mi się, no tak patrzę, tu baran, tu.
Aha. O, łóżko, łóżko mi się nie przyda.
O kurwa. Łóżka na się przyda. Ha, myślałem, że mi wykurwi lota, ale nie.
<laughs>
dwudziesta pierwsza minuta około i mamy golema.
Mam jabłka, mam chleb, mam mlecyk.
Lecyk. O, chleb się przyda.
Mogę... Nie no, mlecyk chyba.
Zabiję golema, mam trzy żelaza idealnie na wiaderko. Noc się robi. A ja tu nie ma siana nigdzie.
Jakaś piwa. No, bied, no biedaki jakieś.
Zobacz, te siana gdzieś nie masz. O, mapa. To na chuj mi mapa. To się tu ces.
Aufstehen.
Arbeit, arbeit.
Ar dokładnie, Arbeit.
Nie, to wywalę na razie i to. Kurwa.
To.
Potrzebuję na żelazo. Dobra, szukamy żelaza i lawy od razu. Cześć kotek, cześć. Ha, a jakie w mordę dostałeś.
O ty kurwa.
Hehehe.
O, F pięć i kurwa profesjonalny Minecraft speedrunner. Gdzieś tam powiadasz, Wojciu, no? O chuj.
Mi się wydaje. O, widzę lawę, lawę widzę, dobrze mi się wydawało. He.
Kurwa, Wojty, a ty jesteś szefem czasami, nie?
Widzisz? Ja to jak mam pamięć czasami.
Teraz powiedz, jak to się robiło?
E, tak. E, co się robiło?
Ja się boję, że zaleję całą lawę. No przedstawiało takiego dytka, nie?
No coś jakiegoś cynca stawiał, potem, potem...
Tak? Czy nie tak?
No bo... Masz może więcej wiaderek?
Chyba aż jedno.
Potem to jakbyśmy jeszcze jedno, byśmy sobie lawę wzięli na zapas.
Kurwa. Mogę zrobić niby, bo on te. To musi wylecieć tędy i tędy. Nie wiem, jak to działa. To nie mam pojęcia, jak to działa. Jak się zepsuje, to będzie dla ciebie. Okej? Okej.
Jak to robił, to było budowniczy.
O kurwa.
Aha, dobra, dobra. To...
Tym też chyba się nie da zebrać. Ej kurwa, gdzie ja mam wodę?
Co się stało?
Wody nie mam! Gdzie
No, byś myślał. Chyba.
Gdzie tu woda była jakaś? O tu.
Woda, woda to zobacz, bo ocean cały.
A ja wolę rzeczkę. Z jeziorka znaczy się.
Idzie.
Bo musisz znaleźć takie coś, żeby były, jak masz lava pool, żeby były cztery jak bloki lawy obok siebie. Wtedy dajesz jednego klocka, tak żeby było i, i wiesz, i lawa, cobblestone, dwa lawy i wtedy dajesz jeden wiaderko z wodą. I wtedy u góry budujesz i dajesz wodę i ci się kurwa robi sam portal praktycznie. Dobrze jesteśmy w te klocki, nie powiem.
No, no, tak. Mam się którego Guinnessa ten będziemy.
O, mam! Taki upośledzony bardzo. Trzeba będzie go dokopać się tam, wiesz, wiecie?
To to nie spadli.
Spokojnie. Raz, dwa, hop. Robię, Wojciu.
A, no jeszcze tu patrzę.
Kibicuj. Teraz jeszcze poradnik odpalę na chwilę.
E.
Pa, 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 widzisz to? Pa.
No pa.
I pa, pa.
Tak miało być.
O! No, pa. Już, już masz dół tutaj, zrobiony lawy. Klasa, nie? I teraz uwaga. Teraz pan poradnik mówi tutaj. To rozwalić? Pyk. Pyk. I teraz tego penisa trzeba zbudować. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. I ci chciałem piznąć. I uwaga. O kurwa. Wej, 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 bo to muszę rozdupić właśnie tutaj.
To będzie.
Uwaga, testujemy. O! Działa!
Jak to działa?
Działa! I pa. Teraz bierz wodę i tu na boki musisz. Ja się spierdolę do lawy zaraz. Minuta czterdzieści cztery, hopie i portal mamy prawie. Raz, dwa, trzy. Teraz tu. Dobra.
Chyba się uda.
Teraz... Co?
Chyba się uda. A powiem, że klasa.
Tu. I tu. Teraz bieram tą wodę. Mam wodę, hopie, mam, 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 mam. Idę do portalu. Jak umrę, to ci powiem, żebyś tam nie biegał najwyżej. No nie no, chodź w sumie. Jak, jak można umrzeć na dzień dobry?
Mm.
O kurwa, ty! Łatwo?
No twierdza dzień dobry, nie.
Powiem tarczę sobie, nie? To nie było...
Tarcza, żelazo, drewno.
Tak?
Chyba się połączy.
Albo tak? Tak? Tarcza, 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 tarcza. Eee... Tobie też może Wojciu dam, nie?
Jak, jak można to, to możesz tak.
Masz, proszę, masz tarczę. Tarcza się przyda, bo te gówna będą nas bić. I to będzie trzeba później nabić, nabić, a ja bym poszedł tylko. Kurwa, nie, nie, jakby nie poszedł. O kurwa!
O nie!
A, siema.
Mam poczekać, że...
Pa. Leję, bo cię. Lecę, bo kurwo nie bij mnie.
Masz jakiś jeszcze.
Dobra. Wojciu. Tutaj. I widzę po tamtej temy jeszcze. Kurwa jebana. Kurwa, strzelająca ty, kurwa.
Ty jest szkielet chodzi.
Śmieciu. Spierdalaj, Wojtek. Chodź do, do domku, Wojtek, chowaj się. Hop.
Nie, nie będziesz.
Hehehe. Kurwa. A!
A, a.
Kurwa.
No to może być problem z tymi latającymi.
Bo, bo mi się przypomniało, co trzeba najpierw. Musimy uciec stąd, Wojciu, wiesz?
Ucieczka? O kurwa, co się stało? Płonę!
Nie!
Dlaczego co tu się stało?
Kurwa. No te łóżka wybuchają w nederze.
A to ty!
<laughs>
Jaki impostor normalnie.
Kurwa. Powiem tak. Chyba trzeba nowy seed zrobić.
Mówisz? Czyli co, czterdzieści ponad minut i to dałem, że tak powiem, w pupę.
pięćdziesiąt minut pizdek.